Ding dong!
A, co się stało?
Ding dong! Co to było?
Nie wiem. Ja też nie wiem.
Zniknęli.
Hej, nikogo nie ma.
A ktoś zapukał środek. Ktoś zapukał środek nocy.
A po co otwieracie drzwi?
No bo ktoś pukał.
Przecież jest tutaj tak Jak to ktoś pukał?
Ktoś dzwonił do drzwi. No, to idziemy spać, chodźcie.
Tatuś.
Nie, bo ja się boję. Zamykamy drzwi na kłódkę. Cik, cik. Jeszcze raz. Puka.
Ding dong!
Znowu. Patrz. Czy tam Tom idziesz? Ze mną, bo się boję. Człowieku, stop!
Aj, nie drzyj się na cały dom. Co to jest? O.
Spadaj z tym.
Zobacz! Dosyć tego! Ja tu rządzę! Chodź tu, biorę cię za głowę i wynocha. Ciebie również biorę za głowę. I wynocha!
Dziękujemy, że nas uratowałeś.
Nie ma za co, nie ma za co.
Udarowałeś nam tyłki.
A taki, no i flaki.
Masz rację. Było bardzo fajnie.
A znowu jakiś potwór. Nie, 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 nie.
Nie, to jest nasz kumpel! Co wy z nim zrobiliście? Chodź!
Ups.
Mogę wejść?
No nie, no co? Nie!